So I stepped through this mist-covered portal.
Przekroczyłem ten zanurzony we mgle portal, a mgła zaczęła się przerzedzać i aż mnie oszołomiło.
I looked down, the mist starts to clear, and I'm stunned.
Patrzyłem na najdoskonalszą zieloną trawę, jaką kiedykolwiek widziałem.
I'm looking at the most perfect green grass I've ever seen. Each blade beautiful in its symmetry and its evenness.
Każde jej źdźbło było przepiękne w swojej symetrii i równości, a ta cudowna odparowująca mgła odsłoniła przede mną to pole, całe pokryte kwiatami w tak wielu kolorach, których nawet nie potrafię opisać.
There was this beautiful mist lifting off this field, and the field is covered in flowers of so many colors, colors that I had no name for. Then I swung my vision to the left.
Następnie spojrzałem w lewo, a trawa przechodziła z zielonej na brązową, czarną, a potem w spaloną.
The grass went from green to brown to black to scorched. And I was really taken by this dichotomy.
Ta dychotomia naprawdę mnie urzekła, ale było tam jeszcze to poczucie mroku.
Not only that, there was a sense of gloom. A large door opened, and then something shuffled out of that doorway.
Otwarły się ogromne wrota, a potem coś z tych wrót wyczłapało.
Body on fire, dripping saliva.
Ciało w ogniu, kapiąca ślina, ale było coś jeszcze.
But the other thing, there was scream appeared to be coming from within the body.
Usłyszałem krzyki, które wychodziły z jego wnętrza, zupełnie tak, jakby to stworzenie pożerało duszę.
It was as though this creature had consumed souls. I heard it speak my name.
Usłyszałem, jak mówi moje imię. To stworzenie mnie znało.
This creature knew me. I could hear it saying,
Usłyszałem, jak mówi: Jim, Jim, jesteśmy tu dla ciebie.
"We are here for you."